Witajcie w Aperacjum. Dzisiaj opowiem Wam o szkołach magicznych, do których uczęszczali czarodzieje poza Hogwartem. Zapraszam. Poza Hogwartem na terenie całego świata można było znaleźć jeszcze dziesięć szkół rozmieszczonych po różnych kontynentach, aby każdy czarodziej mógł w dogodny sposób przedostać się do właściwej szkoły. Jednak znane są informacje tylko o ośmiu z nich. Trzy mieściły się w Europie. Był to Hogwart, Beauxbatons oraz Durmstrang. Beauxbatons mieściło się we Francji, a dokładniej położone było gdzieś w Pirenejach. Zwiedzający opowiadali, że piękno zamku zapierało dech w piersiach, a on sam otoczony jest ogrodami i trawnikami, a w tle rozciąga się wspaniały, górzysty krajobraz. W Akademii Beauxbatons przeważają studenci z Francji, choć do szkoły chodzić mogą także Hiszpanie, Portugalczycy, Holendrzy, Luksemburczycy i Belgowie. Mówi się, że oszałamiający zamek i tereny tej prestiżowej szkoły zostały częściowo sfinansowane ze złota alchemików, ponieważ Nicolas i Perenelle Flamel spotkali się w młodości właśnie w tej akademii, a wspaniała fontanna pośrodku szkolnego parku uważana jest za uzdrawiającą oraz posiadającą właściwości upiększające. Beauxbatons zawsze cieszyło się serdecznymi stosunkami z Hogwartem, chociaż nie brakowało między nimi zdrowej rywalizacji w międzynarodowych zawodach, takich jak turniej trójmagiczny, w którym Beauxbatons ma sześćdziesiąt dwa zwycięstwa w stosunku do sześćdziesięciu trzech Hogwartu. Oprócz Flamelów do słynnych uczniów Beauxbatons należą Vincent Duc de Trèves-Pic, który uczestnicząc w Wielkiej Rewolucji Francuskiej uciekł przed wielkim terrorem, rzucając na szyję zaklęcie maskujące i udając, że głowa już została dawno odcięta. Kolejną osobą jest Luc Mifulet, który był francuskim czarodziejem i cukiernikiem, który zasłynął z celowego zatruwania mugoli. Była też Fleur Delacour, która walczyła w słynnej na całym świecie bitwie o Hogwart i została odznaczona medalami za odwagę zarówno przez francuskie, jak i brytyjskie Ministerstwo Magii. Dyrektorką tej szkoły jest Olympe Maxime, która jest półolbrzymką i zaskakuje inteligencją, elegancją oraz niezaprzeczalnie wzbudza podziw. Durmstrang miał kiedyś najczarniejszą reputację ze wszystkich jedenastu szkół czarodziejów, choć nigdy nie była ona całkowicie zasłużona. Prawdą jest, że Durmstrang, z którego wyszło wiele naprawdę wielkich czarodziejów, dwa razy w swojej historii znalazł się pod zarządzaniem czarodziejów o wątpliwej lojalności lub nikczemnych zamiarach.
Z Durmstrangu wyszedł też osławiony czarodziej Gellert Grindelwald. Pierwszy z tych ludzi, Harvang Munter, przejął szkołę wkrótce po tajemniczej śmierci jej założycielki, wielkiej bułgarskiej wiedźmy Neridy Wulchanowej. Munter ugruntował reputację Durmstrangu w zakresie pojedynków i wszelkich form magii wojennej, które do dziś stanowią imponującą część programu nauczania. Drugi mroczny okres w historii Durmstrangu nadszedł wraz z dyrektorem Igorem Karkarowem, byłym śmierciożercą, który uciekł ze swojego posterunku po powrocie Lorda Voldemorta, obawiając się jego zemsty. Karkarow był człowiekiem egoistycznym i pozbawionym zasad, który sprzyjał kulturze strachu i zastraszania wśród uczniów, a wielu rodziców wycofało swoje dzieci z Durmstrangu, gdy był u władzy. Były uczeń, który zrobił więcej niż ktokolwiek inny, aby zaszkodzić reputacji Durmstrangu, to Gellert Grindelwald, jeden z najniebezpieczniejszych czarodziejów dwudziestego wieku. Jednak w ostatnich latach Durmstrang przeszedł pewien renesans i wyprodukował takich międzynarodowych luminarzy, jak gwiazda Quidditcha Wiktor Krum. Chociaż uważa się, że znajduje się na dalekiej północy Europy, Durmstrang jest jedną z najbardziej tajemniczych ze wszystkich szkół dotyczących swojego miejsca pobytu, więc nikt nie może być całkowicie pewien, gdzie on się znajduje. Odwiedzający, którzy muszą zastosować się do zaklęć pamięciowych, aby wymazać swoją wiedzę o tym, jak się tam dostali, opowiadają o rozległych terenach z wieloma wspaniałymi widokami oraz o wielkim, ciemnym, widmowym statku, który jest zacumowany na górskim jeziorze za szkołą. Castelobruxo to brazylijska szkoła magii, do której uczęszczają uczniowie z całej Ameryki Południowej. Znajduje się ona głęboko w lesie deszczowym. Bajeczny zamek wydaje się być ruiną dla nielicznych mugolskich oczu, które kiedykolwiek na niego się natknęły. Castelobruxo to imponujący kwadratowy gmach ze złotej skały, często porównywany do świątyni. Zarówno budynek, jak i teren są chronione przez Kaipora, małe i futrzane istoty duchowe, które są niezwykle złośliwe i podstępne i które wyłaniają się pod osłoną nocy, aby pilnować uczniów i stworzeń żyjących w lesie. Była dyrektor Castelobruxo, Benedita Dourado, była kiedyś słyszana, jak śmiała się serdecznie podczas wizyty w Hogwarcie, kiedy dyrektor Armando Dippet narzekał na poltergeista Irytka. Dyrektorka zaproponowała wysłania statka Kaipor do zakazanego lasu, aby poznał on, na czym polega prawdziwy problem związany z małymi, wrednymi istotkami. Lecz jej propozycja spotkała się z odmową. Studenci Castelobruxo noszą jasno-zielone szaty i są szczególnie zaawansowani zarówno w zielarstwie, jak i magizoologii. Szkoła oferuje bardzo popularne programy wymiany na europejskich uczniów, którzy chcą poznać magiczną faunę i florę Ameryki Południowej. Castelobruxo wyprodukował wielu słynnych byłych studentów, w tym jednego z najsłynniejszych twórców eliksirów na świecie, Libatiusa Borage'a, autora między innymi zaawansowanego wytwarzania mikstur, azjatyckich antyjadów i Zrób sobie fiestę w butelce oraz kapitana światowej sławy drużyny Quidditcha Tarapoto Tri Skimmers.
Ilvermorny znajdowała się w Ameryce Północnej. Instytucja przyjmowała uczniów ze Stanów Zjednoczonych i z Kanady. Uczniowie tej placówki byli przydzielani podobnie jak w Hogwarcie do jednego z czterech domów. Pierwszy z nich to Rogaty Wąż. Czasami uważa się, że reprezentuje umysł czarodzieja. Mówiono również, że rogaty wąż faworyzował uczonych. Drugi to Wampus. Mówi się, że reprezentuje ciało czarodzieja. Mówiono też, że ten dom faworyzuje wojowników. Trzeci to Gromoptak. Reprezentuje duszę czarodzieja i lubi poszukiwaczy przygód. Ostatni dom to Pakuji. Reprezentuje serce czarodzieja i faworyzuje uzdrowicieli. Magia rdzennych Amerykanów odegrała ważną rolę w powstaniu szkoły. Kiedy Newton Scamander udał się do Nowego Jorku w dwudziestym szóstym roku, spotkał kilka osób, które ukończyły właśnie tę placówkę. Zamek Ilvermorny znajdował się na najwyższym szczycie Mount Greylock w Berkshires, w zachodniej części stanu Massachusetts. Ilvermorny zostało założone w tysiąc sześćset dwudziestym siódmym roku, sześćset trzydzieści siedem lat po Hogwarcie, a szkoła początkowo była tylko szorstką chatą zawierającą dwóch nauczycieli i dwóch uczniów. Zamek był niegdyś domem z granitu zbudowanym przez Isle Sire i Jamesa Stewarda. Kiedy w końcu stał się szkołą, dom rozbudowywał się, aż stał się zamkiem. Drzwi wejściowe były ozdobione marmurowymi posągami Sire i Stewarda po obu stronach. Ukryty był kilkoma zaklęciami, które czasami wyglądały jak wieniec z mglistej chmury. Uagadu. Chociaż Afryka ma wiele mniejszych szkół czarodziejów, tylko ta jedna przetrwała próbę czasu i osiągnęła godną pozazdroszczenia międzynarodową reputację. Największa ze wszystkich szkół czarodziejów wita uczniów z całego ogromnego kontynentu. Jedyny adres, jaki kiedykolwiek podano, to Góry Księżycowe. Odwiedzający mówią o oszałamiającej budowli, wykutej w zboczu góry i spowitej mgłą, tak, że czasami wydaje się, że po prostu unosi się w powietrzu. Spora część, a i niektórzy twierdzą, że nawet cała magia pochodzi z Afryki. A absolwenci Uagadu są szczególnie dobrze zorientowani w astronomii, alchemii i samotransmutacji. Różdżka jest wynalazkiem europejskim i chociaż afrykańscy czarodzieje przyjęli ją jako użyteczne narzędzie w ostatnim stuleciu, wiele zaklęć rzuca się po prostu wskazując palcem lub gestami dłoni. Daje to studentom solidną linię obrony, gdy zostaną oskarżeni o złamanie Międzynarodowego Kodeksu Tajności. Na Międzynarodowym Sympozjum Animagów zespół szkolny Uagadu przyciągnął wiele prasy, gdy ich pokaz zsynchronizowanej transformacji wywołał niemal zamieszki. Wiele starszych i bardziej doświadczonych czarodziejów i czarodziejów czuło się zagrożone przez czternastolatków, którzy mogli dowolnie zmieniać się w słonie i gepardy. A Adrian Tutley, który był animagiem myszoskoczkiem, złożył formalną skargę do Międzynarodowej Konfederacji Czarodziejów. Uczniowie otrzymują powiadomienie, że dostali się do Uagadu od posłańców snów, wysłanych przez dyrektora lub dyrektorkę danego dnia.
Posłaniec snów pojawia się śpiącemu dziecku i zostawia pamiątkę, zwykle kamień z napisem, który znajduje się w dłoni dziecka po przebudzeniu. Żadna inna szkoła nie stosuje tej metody selekcji uczniów. Mahoutokoro. Ta starożytna japońska szkoła ma najmniejsze grono uczniów spośród jedenastu wielkich szkół czarodziejów i przyjmuje uczniów w wieku od siedmiu lat. Podczas studiów dziennych czarodziejskie dzieci codziennie latają tam i z powrotem do swoich domów na grzbiecie stada olbrzymich petrelów burzowych. Ozdobny i przepiękny pałac Mahoutokoro wykonany jest z jadeitu i z tłuszczu baraniego, a stoi na najwyższym punkcie niezamieszkanej według Mugoli wulkanicznej wyspy Minami Iwojima. Po przybyciu uczniowie otrzymują zaczarowane szaty, które powiększają się wraz z nimi i stopniowo zmieniają kolor wraz ze wzrostem nauki ich noszącego, zaczynając od bladoróżowego koloru, by finalnie zmienić się w złote, jeżeli uczeń uzyska najlepsze oceny z przedmiotów. Jeśli szaty stają się białe, oznacza to, że uczeń zdradził kodeks japońskiego czarnoksiężnika i zastosował nielegalne praktyki lub złamał międzynarodowy kodeks o tajności. Zbielenie to straszna hańba, która skutkuje natychmiastowym wydaleniem ze szkoły i procesem w japońskim Ministerstwie Magii. Reputacja Mahoutokoro opiera się nie tylko na jego imponujących zdolnościach akademickich, ale także na jego wybitnej reputacji w Quidditchu, który, jak głosi legenda, został wprowadzony do Japonii wieki temu przez grupę lekkomyślnych uczniów Hogwartu, którzy zostali zrzuceni z kursu na całkowicie nieodpowiednich miotłach. Uratowani przez grupę czarodziejów z Mahoutokoro, którzy obserwowali ruchy planet, pozostali jako goście wystarczająco długo, aby nauczyć swoich japońskich kolegów podstaw gry, czego z czasem zaczęli żałować. Każdy członek japońskiej drużyny Quidditcha i obecni zwycięzcy Ligi Mistrzów przypisują swoją sprawność wyczerpującemu treningowi, który odbyli w Mahoutokoro, gdzie ćwiczą nad wzburzonym morzem w sztormowych warunkach, zmuszeni do wystrzegania się nie tylko tłuczków, ale także samolotów z mugolskiej bazy lotniczej na sąsiedniej wyspie. Ostatnia szkoła to Koldovstoretz. To rosyjska szkoła czarodziejów. Niestety jedyne, co wiadomo o tej szkole, to fakt, że studenci Koldovstoretz grają w wersję Quidditcha, w której latają na całych wyrwanych z korzeniami drzewach zamiast na miotłach. Prawdopodobnie to właśnie do tej szkoły chodziliby Polacy ze względu na położenie. To wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, do której szkoły najbardziej chcielibyście chodzić i na brodę Merlina dajcie łapkę w górę.